Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dziś sobie będziemy kontynuować część Syndicate zatytułowanym tego syndykatu Pretorianie Orła Białego. Dziś sobie zaatakujemy może Iran. Kawka, herbatka gotowa, kubeczek coli i jedziemy. Z koksiem. Coraz bardziej mnie to przekonuje, żeby mieć jak najwięcej info o tych, tych. Wielkie otwarcie, zabójstwo. Aha, mam goście sprzątnąć. Kanał dzielący miasto. Ona, uuu, to będziemy kanałami. Jak ja nie lubię takich rzeczy. Okej, dobra, po ostatniej misji mamy trochę strat. Dobra, czy to ten zginął z perswadorem? Czy to jedynka ma? Jedynka ma. Dobra, za dwójkę wrzucimy... Aha, to team muszę wcisnąć. Edgara. Dyskiet. No to teraz trzeba mu Bruno zapodać. To, to, to. Ja pitole, nie, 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 nie. Marcinku! Rozproszyłem się.
Na czym my tu? Chyba to powinno być. Tak. Parts. Oczy. Mózg. Dobra, mamy wszystko, teraz go wyposażyć. No na pewno. Czy ty masz ten skaner też? Ja masz skaner i to bardzo dobrze. Także przejdziemy do minigunków. Ile wy to tak macie? No i miotacz ognia. Tu widzę, że masz i miotacz ognia. Flamer. Ekipa gotowa do akcji. Jedziemy. Please wait. Okej. Nie ma bzykania? O! Zdążyłem powiedzieć. Dobra. Rozejrzeć się trzeba, o co tu chodzi. Tu jest samochód. Mhm. Jaka misja wykonuje? Co tu będzie pisać? Asasynat. Oho, oho! Ale mamy tu gości. No jesteśmy tu, tak? Dobra, to my wejdziemy czterema. O, już snajperki walą. Ale któż? Bo to nie ten gliniarz. No nic, idziemy w tamtym kierunku. Musimy najpierw się rozpoznać w otoczeniu.
Jakiś snajper na kurwę, ale skąd? Na radarze też nie widać. Tak jakby stamtąd? Jest, czerwony tu. No i zaczyna się zadyma. Jeszcze gdzieś jest agent. Jest, tu biegnie. Zdech. Idziemy dalej. Schować spluwy. Hmm, hmm, hmm. Przejdziemy sobie uliczką. Gdzieś tu mamy iść. Aha! My chyba tego gościa musimy zabić. Coś kojarzę. What the hell? What the fuck is this? Musimy chyba ich pierwsi zabić? Zabić albo namówić, kurwa, już nie pamiętam. Ale going to assassinate. Wow, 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 wow. Skąd on wali? A tu jest. Ale jak ja tu zacznę strzelać, to ci spierdolą. Dobra, padł. Chowaj broń. Kuźwa, już ludzie, ludzie uciekają. Cholera. To jest niebezpieczne. Bo ich trzeba tutaj chyba wykosić. Jeśli dobrze pamiętam. No ci we mnie jakoś strzelają, to tam się jakoś nie robią sobie wrażenia. To jest ten ich sefuncio. Zaraz dwójka go sięgnie i pieprznie. Fire!
To by było na tyle, jeśli chodzi o jakąś sektę. Ewakuatę. Widzicie, widzieliście, ile jest agentów w mieście. Łatwo nie będzie. Próbują nas na dystans wysiekać. Pierdolę. Coś u góry. Dobra, żwawo, żwawo. On zaraz będzie szedł za nami. Zejdziemy mu z dystansu, to minie budynek i go dorwiemy. Udostępnij. Dobra, jeden padł. Ło. Skąd oni tyle amunicji mają? Teraz, kochani, dobra, trzeba pokazać, gdzie jest ewakuacja. W tamtą stronę, dobra. Dostałem od kogoś, nie wiem, czy to od szeryfa. I czy ja potrzebował będę samochód? O, to jest też pytanie. Nie, zabia- nie mam trochę czasu. Tu już agenci latają, kurwa. Łohoho. O to mi chodziło, żeby wybuchali od bomb. A już tutaj mamy ewakuację. Czyżby to było tu?
Schowajcie broń. A, schowajcie broń. Ten będzie strzelać, czy nie będzie? No i schowałem broń i jest spokojny. O, proszę. No i kochani, będziemy mieć misję zaliczoną. Irak, tak? Czy Iran zdobyty? Kolejne państwo gięło się pod armią Pretorian Orła Białego. Space. Fajne intro zdobytego miasteczka. Agentów osiemnastu zabiliśmy, cywilów no niestety zginęło aż trzynastu, pięciu policjantów. Hmm. I teraz tak, standardowo zawsze, kochani, jak w każdym moim prowincji, osiem procent. Ludzie są very, very happy. No i kochani, na tym zakończymy siódmą część Pretorian. Każda, każda zdobyta prowincja to jeden odcinek. Trochę jeszcze nam zostało do podbicia. Znaczy to nie zawsze, bo czasami mam odcinek i po dwie, trzy prowincje zdobywałem, ale, ale goni mnie czas. No niestety już o dwudziestej będę musiał się zbierać do pracy. I czekajcie, menu, o właśnie. Save. Dobra. Kochani, dziękuję za oglądanie moich wypocin. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, lajków oraz komentarzy, jak i do obejrzenia poprzednich moich odcinków, które na- nagrałem. Trzymajcie się cieplutko. Hejos, amigos.